Jakie jest Twoje podejście do terminów? Czy jeśli masz jakiś termin do zrobienia czegoś i masz tydzień albo kilka dni, Ty starasz się to zrobić jak najszybciej, żeby jak najszybciej mieć to z głowy? Jeżeli tak jest, to najprawdopodobniej masz otwarte albo niezdefiniowane centrum podstawy. I naturalnie czujesz, zwłaszcza będąc w otoczeniu innych, taką wewnętrzną presję do działania. I ta presja jest o tyle dyskomfortowa, że chcesz to zrobić jak najszybciej, żeby mieć z głowy, żeby nie czuć, żeby poczuć ulgę. Ale niestety przy Twojej konstrukcji najlepiej będzie, jeżeli zaakceptujesz, że tą presję Ty będziesz zawsze czuła. I jedyne, co możesz zrobić, to zauważyć to następnym razem i wziąć kilka głębokich oddechów, najlepiej właśnie do samego dołu, do centrum podstawy i uświadomić sobie, że Ty tego nie musisz robić od razu. I po powtórzeniu tego kilka razy zacznie Ci wchodzić nowy nawyk i myślę, że będzie Ci o wiele łatwiej na co dzień zaakceptować, że deadline to deadline i nie musisz robić tego szybciej.